Gdzie taki odcineczek na spontanie. Koledze dam moją starą Hondę, ja jadę kładem. Będziemy się karnąć.
Przejebany do tobą jechać.
Dlaczego?
Bo kurwa piachem w oczy dostaję.
A w gogli nie masz. <laughs> Kładem się bardzo słabo jedzie, bo właśnie jak tutaj jechaliśmy, to takie wiesz.
No, bo wiesz, jednym kołem masz kurwa po ścieżce, a drugim nie.
No. No, to jest bardzo niewygodnie tym jechać. Jo? Kurwa.
Patrz, jak ja ją odpalam. O.
O.
Co tam się stało się? Co się stało?
Będziesz musiał mi telefon wziąć, bo mi wypadł.
A gdzie? Telefon wypadł. Takie do wyprawy.
O, masz sprzęta, wuja.
Ośka może być, co?
Da się przejechać.
Teraz.
Da jak. Ujebany.
Tego tak ostrożnie, nie?
Dobra, nie będę szalał, wariat. Kurwa, jaka fajna zabawka! Nie wiem, jak to się gasi.
W lewo, w lewo. Masz, już, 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 już.
O chłopak, kurwa, zajebisty sprzęt.
Dobrze, siadałeś trochę na koło, co?
Nie, nie dawałem, wiesz co?
A tam jakoś widziałem, jakoś tak.
Bo ja motorem to bym mógł, ale tym to ja nie czuję się jeszcze, wiesz. I nie chciałem, kurwa, odpierdalać.
Uuu. Hard enduro quadem. <laughs> Opa. Chodź. Opa. Ale ładnie jest, nie? Zajebiście.
Niech trochę ostygną, bo tato się gotuje.
Co?
Tato się lubi gotować.
Ja?
O!
Nie widziałeś, czy tu wjechać?
Nie, nie wiedziałem, bo ja nic nie widzę przez te jebane gogle już, ty. Ja nie wiedziałem, czy to jest równo, czy wiesz.
Tak średnio.
Tym kładem to teraz, ja tak wiesz, w ogóle co innego niż crossem, no i to bym tak wiesz, crossem to innego, to wiesz, to ci podbije koło, to ci spadnie, wiesz. O, wentylator niech se pochłodzi. Jakąś torkę się nagra, co? Jak oceniasz? Może być?
Mhm.
Mógłbyś taką mieć.
Nie wiem. Wiem, że masz coś nie tak, kurwa, bo jak się jedzie szybciej, to kierownica tak pójdzie, a tu chyba trzeba po prostu ją mocno trzymać.
No tak. No tak, tak.
Ja przy gasie tak kurwa nie miałem.
Znaczy ogólnie jest tak, że musisz po prostu nogami bardziej motor trzymać sztywniej. To wtedy mniej ci się ręce męczą, a czasami musisz też złapać ten. Zwykle kamera mi padła, bo nie wziąłem dzisiaj dużo baterii, bo to jakiś spontaniczny wyjazd był. I nie wziąłem za dużo baterii, wziąłem tylko jedną baterię, nie? Kurde, spadła mi kamera. Ale teraz jesteśmy na takim fajnym tutaj zajeździe. I kolega będzie kręcił kładem. A ja trochę go przygram. Dobry jest też dobry. <laughs> Daję tym kładem. <laughs> No i tak, ogólnie spadamy w domu. Lecimy sobie tego sobie objazdówkę zrobić. I lecimy od razu do domu, może zahaczymy jeszcze do kolegi na chwilę. Ojej. Ja w ogóle, patrzcie, jaki fajny oświat mam na motor, nie? Znaczy nakłada, na enduro ogólnie, nie? Taki właśnie szybki wyjazd to i szybkie buty mam, nie? Kurde.
Dobra, ja nie chcę krosa, ja chcę kłada.
Chcesz kłada jednak?
No.
<laughs> Lepszy.
Kurwa.
Ale fajnie, fajnie mi się można pobawić, nie?
Ja pierdolę, ty ale się bałeś trochę, co?
Ty... Znaczy nie, ja jak mówię, wiesz, myślałem, że kurwa nie wyhamujesz. <laughs> Mówię, kurwa! <laughs> Mówię, nie wyhamuję, ty. I zaraz będzie kład leży w rowie.